Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiali o dzierżawie gruntów rolnych. Trochę wam opowiem, jak to robić, jak doprowadzić do tego, żebyśmy mogli te grunty dzierżawić. Także odcinek dla osób, które chciałyby dzierżawić grunty, ale i dla takich osób, które planują może zakup ziemi właśnie również pod dzierżawę, jak taką dzierżawę po prostu jak postępować w momencie, kiedy chcemy dzierżawić taki grunt. Słuchajcie, w pierwszej kolejności może tutaj odpowiem Wam na pytanie w ogóle, co to jest ta dzierżawa. Tutaj oczywiście zgodnie z kodeksem, w przepisach kodeksu cywilnego przez umowę dzierżawy, tak pokrótce Wam powiem, wydzierżawiający zobowiązuje się oddać dzierżawcy rzecz do używania i pobierania pożytków przez czas oznaczony lub nieoznaczony, a dzierżawca zobowiązuje się płacić wydzierżawiającemu umówiony czynsz. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, że po prostu my możemy oddać jakby powiedzmy w cudzysłowie na wynajem taką ziemię i w ramach tego dostajemy jakąś rekompensatę. Jak to wygląda, moi drodzy? Jeżeli chodzi o dzierżawę gruntów rolnych, powinniśmy zawrzeć jakąś umowę. Jeżeli jest to okres krótszy niż rok, tutaj ta umowa nie jest oczywiście wymagana, ale myślę, że mimo wszystko warto ją zawrzeć. I tak jak wspomniałem, dzierżawa dłuższa oczywiście powyżej roku na okres wieloletni, no wymaga już jakiejś tam umowy w formie pisemnej, najlepiej właśnie z datą notarialnie potwierdzoną, także udajemy się do notariusza i taką umowę wtedy podpisujemy. Jeżeli ona jest krótsza, to możemy to zrobić w formie ustnej albo pisemnej, po prostu sami napisać razem z osobą, która będzie dzierżawiła ten grunt. Jeżeli chodzi o strony umowy dzierżawy, no to oczywiście wydzierżawiający, czyli ten, który oddaje grunt w użytkowanie, i dzierżawca, czyli osoba, która bierze grunt w użytkowanie i płaci wyznaczony, umówiony czynsz. Jeżeli chodzi o umowę dzierżawy, moi drodzy, to może być zawarta na czas oznaczony, określony, na przykład na, nie wiem, 10, 8, 5 lat lub czas nieoznaczony, czyli taki bez określenia daty końcowej dzierżawy. Jeżeli chodzi o samą umowę dzierżawy, moi drodzy, to powinna zawierać przede wszystkim dokładnie określone strony umowy, czyli dane nasze i osoby, która będzie dzierżawiła, datę zawarcia, okres obowiązywania tej umowy, wysokość czynszu, którą my będziemy płacić lub nam będą płacić, w zależności właśnie kto będzie tym dzierżawcą, i termin uiszczenia płatności tego czynszu. Oczywiście nie musi być to forma pieniężna, mogą być to, nie wiem, regularnie oddawane plony, tutaj już musimy się sami dogadać. No i oczywiście, moi drodzy, jakieś Zawarcie umowy oczywiście warto potwierdzić, tak jak już wspomniałem, u notariusza. No i wtedy uzyskujemy tak zwaną datę pewną. O co tutaj chodzi? Chodzi głównie o to, że prawo pierwokupu, jeżeli byśmy chcieli sprzedać daną ziemię, gdzie ktoś u nas ją dzierżawi, ma ten dzierżawca, ale zaraz o tym więcej powiem, bo to też musi spełnić odpowiednie wymagania. Oczywiście zawarta umowa dzierżawy gruntów powinna zostać wpisana do ewidencji właśnie gruntów i budynków. To już Wam mówię, jak to prawnie wygląda. Wiadomo, że no, w życiu nie zawsze tak to jest, ale no, mówię Wam, jak to powinno wyglądać. Tutaj, jeżeli chodzi o tą ewidencję gruntów i budynków, to najczęściej prowadzi Wydział Katastru w starostwach powiatowych, także musimy się udać po prostu do starostwa. Umowy dzierżawy nie trzeba oczywiście zgłaszać do Urzędu Skarbowego. No i oczywiście ta dzierżawa przeznaczona właśnie na działalność rolniczą nie podlega VAT. Więc tak to wygląda. Nie jest to naprawdę, słuchajcie, jakiś trudny temat, ale myślę, że pewne informacje warto wiedzieć. Jeżeli chodzi o jakieś tam prawa i obowiązki, oczywiście przede wszystkim dzierżawca powinien użytkować grunty zgodnie z wymaganiami oczywiście zawartymi w umowie. Nie może zmieniać przeznaczenia przedmiotu dzierżawy bez zgody wydzierżawiającego. Tutaj, moi drodzy, chodzi o to, że jeżeli się umówili na coś, co ma być na danym gruncie, to to powinno być, żeby też nie oddawał, nie ten dzierżawca, żeby nie wydzierżawiał komuś innemu. Zaraz powiem dalej, co się z tym wiąże. Ponadto oczywiście bez zgody dzierżawca nie może oddawać tej dzierżawy, tak jak już wspomniałem, osobie trzeciej, do jakiegoś na przykład bezpłatnego używania. I oczywiście jeżeli to się stanie, no to my w razie naruszenia właśnie obowiązku wydzierżawiający, jeżeli my na przykład nim jesteśmy, możemy wypowiedzieć bez zachowania terminu wypowiedzenia po prostu tą dzierżawę. Mamy takie prawo. Jeżeli oczywiście są jakieś okoliczności, za które dzierżawca odpowiedzialności nie ponosi, tutaj mówię o jakichś tam klęskach żywiołowych, czy się dzieją jakieś naprawdę anomalie życiowe, bo wiadomo, że różnie bywa, no to może się tak zdarzyć, że ten dzierżawca straci w jakiś sposób przychód, albo ten przychód się zmniejszy z tej dzierżawy, a umówił się właśnie na inną kwotę, no to oczywiście dzierżawca może żądać obniżenia tego czynszu, czy tego właśnie, na co się umówili, przypadającego za dany okres, na który się umówili. Więc to są takie, myślę, najważniejsze informacje, na których warto się skupić, jeżeli byście myśleli o dzierżawie.
Zobaczcie, tam jak ładnie ta trawa rośnie, a tutaj tak nie za bardzo. Ok, słuchajcie, jeżeli chodzi o czynsz dzierżawcy, <clears throat> za użytkowanie oczywiście gruntów zobowiązany jest do regulowania w terminie oznaczonego czynszu. Ten czynsz to jest tak powiedziane umownie, mogą być to pieniądze, ale nie muszą. Oczywiście mogą być to świadczenia inne, na przykład jakieś usługi dzierżawcy właśnie na rzecz tego właściciela gruntu. Możemy również opłacać ten czynsz w jakimś tam, powiedzmy, kilogramach pszenicy, które zbierzemy z hektara. Też jest taka możliwość. Jeżeli termin oczywiście płatności nie będzie w umowie oznaczony, bo też się tak może zdarzyć, no to czynsz się przyjmuje, słuchajcie, że jest płatny półrocznie z dołu. Czyli co pół roku po prostu opłacamy. No i jeżeli tak samo, jeżeli dzierżawca dopuszcza się tego, że nie zapłaci tego czynszu albo opóźnia się, no to co najmniej za dwa pełne okresy płatności. Oczywiście tutaj mówimy o tym, że wydzierżawiający może dzierżawę wypowiedzieć bez zachowania terminu wypowiedzenia, jeżeli dopuszcza się zwłoki z zapłatą ponad 3 miesiące, czyli jeżeli nam nie płaci 3 miesiące, my możemy oczywiście bez zachowania terminu wypowiedzenia tą dzierżawę przerwać. No ale oczywiście mimo wszystko wydaje mi się i też głównie prawnie to tak wygląda, że fajnie by było mimo wszystko uprzedzić dzierżawcę, no i udzielając mu tego dodatkowego właśnie 3-miesięcznego terminu właśnie do zapłaty. No to jest takie, myślę, <clears throat> życiowe, takie dobre po prostu, że też różne sytuacje mamy i warto o tym pamiętać. Słuchajcie, jeżeli chodzi jeszcze o rozwiązanie umowy, oczywiście również możemy umowę rozwiązać. Jeżeli chodzi o strony umowy, to możemy się umówić na dany termin, tak jak już wspomniałem. Jeżeli takiego terminu nie ustalono, no to zgodnie właśnie z kodeksem tym cywilnym można wypowiedzieć na jeden rok naprzód, na koniec roku dzierżawionego. Dzierżawnego dokładnie. Czyli na jeden rok naprzód możemy wypowiedzieć. Oczywiście, jeżeli przy zakończeniu tej dzierżawy dzierżawca pozostawia zgodnie oczywiście z obowiązkiem zasiewy, może on żądać zwrotu wtedy, warto o tym pamiętać, na te zasiewy nakładów. No, czyli po prostu będziemy musieli mu zwrócić, nie wiem, czy pieniądze, czy tam jak się dogadamy z nim. Tak to wygląda z takich ważniejszych informacji, moi drodzy. I teraz na koniec właśnie to prawo pierwokupu przy dzierżawie. Jeżeli właściciel wydzierżawionych właśnie gruntów zamierza te grunty kiedyś sprzedać, czyli my komuś dzierżawimy, chcemy te grunty kiedyś sprzedać, no to oczywiście osoba, która u nas dzierżawi, ma jakby takie prawo pierwokupu. Z tym, że Aby ten dzierżawca właśnie mógł skorzystać z prawa pierwokupu, muszą spełnione być dwa warunki. Po pierwsze, ta umowa musi być zawarta w formie pisemnej, czyli mieć datę pewną i być wykonywana co najmniej przez 3 lata, czyli domyślacie się, że tutaj myślę, że bardziej chyba notariusz wchodzi w grę. No i oczywiście po drugie, nieruchomość rolna musi wchodzić w skład tego gospodarstwa rodzinnego dzierżawcy. Jeżeli te warunki nie są spełnione, no to wtedy nie ma, mimo wszystko, że dzierżawił tą ziemię, nie ma prawa pierwokupu. I to jest tajemnica cała właśnie, moi drodzy, dzierżawy gruntów. Zmieściliśmy się w 10 minutach, fajnie, to mnie cieszy, może was nie zanudziłem tymi 10 minutami. Wydaje mi się, że dość dużo wiedzy, także coś tam na pewno będziecie wiedzieli, jeżeli kiedyś byście chcieli dzierżawić, czy wydzierżawić, no tutaj już, czy jak to tam będziecie chcieli właśnie do tego podejść, macie kawałek pola. Myślę, że tak już teraz ode mnie, myślę, że jeżeli chodzi o takie dzierżawy, jeżeli ktoś chce wydzierżawić hektar, raczej, moi drodzy, będzie to mało opłacalne w większości z tego, co się spotykałem. Jeżeli ktoś ma jakieś większe areały i chce dobrać 5-10 hektarów, wtedy jest to opłacalne. Dzierżawić hektar, gdzie tak naprawdę powiedzmy z jednego pola na drugie mamy parę kilometrów, no myślę, że jest to mało opłacalne, chociaż pewnie tutaj znajdą się osoby w komentarzu, które właśnie tak robią, ale coś innego uprawiają, albo mają tylko tak dla siebie. No trudno mi powiedzieć, sytuacje są różne, ale myślę, że jak najbardziej taka dzierżawa wchodzi w grę. Jak widzicie, nie jest to żadna filozofia, nie jest to żaden problem, nie ma to jakichś kruczków prawnych, jest to w miarę łatwo, przejrzyście powiedziane. Następny odcinek, który nagram, może coś nagram o odrolnieniu. Jeżeli chodzi o odrolnienie, odcinek może być dużo dłuższy, słuchajcie, z tego względu, że jest to trudny temat. Dlaczego trudny, o tym opowiem. Nie jest to dość proste i powiem Wam o podziale ziemi, bo samo, słuchajcie, odrolnienie, czy samo przepisanie tej działki albo zakup działki to może nie jest taki problem, ale już podzielenie tej działki i słuchajcie, rzeczy, które muszą się zadziać, żeby tą działkę podzielić, zaczynając od geodety, później jakieś starostwa, tym podobne, to jest bardzo taki dość zawiły proces. Więc też postaram się o tym Wam nagrać. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Będzie mnie to motywowało, żeby dalej dla Was nagrywać. Jeżeli by Wam się takie odcinki nie podobały, to możecie mi napisać w komentarzu, że już byście nie chcieli takich odcinków, wolicie właśnie odcinek głównie o drobiu. O drobiu też się będą pojawiały, ale stwierdziłem, że takie tematy też są dość na takim topie i warto cokolwiek Wam na ten temat powiedzieć. Ja już wracam. Jest trochę rzeczy do zrobienia, także dzięki Wam bardzo i trzymajcie się. Cześć.